Fuzji Orlenu i Lotosu płynęły kwoty, które w ramach tejże fuzji zostały przeznaczone na usługi doradcze. Sami doradcy, uwaga, sami doradcy w tej transakcji, jednej w Polsce, dostali łącznie 250 milionów złotych. Ćwierć miliarda. Ale jeszcze to idzie dalej, bo to nie koniec, bo się okazało, że w ramach tych 250 milionów też doradztwo swoje świadczyły trzy takie, powiedziałbym, kancelarie polskie, nazwijmy je,
O, prawne.
trzy polskie kancelarie prawne, które łącznie dostały ponad 70 milionów złotych.
A powiedz mi, Marcin, bo na pewno wiesz, w jaki sposób te kancelarie zostały wybrane.
No właśnie, słuchaj, do tego zmierzam i ja powiem ci tak. Ja uważam osobiście, że wszystko odbyło się w 100% zgodnie z procedurami.
Tak.
Uważam, że wynagrodzenie było rynkowe.
Rynkowe.
Uważam, że wynagrodzenie było uzasadnione, a nawet wzięli za mało. Co więcej ci powiem, ja uważam, mój drogi, że fakt, iż jedna z kancelarii jest jednocześnie kancelarią, która obsługiwała prezesa Orlenu ówczesnego prywatnie. Druga kancelaria jest kancelarią, która ówcześnie obsługiwała prywatnie pana premiera. A trzecia kancelaria jest kancelarią, w której pracowała ówczesna córka pana prezydenta. To nie miało żadnego wpływu na to, jak to się, mój drogi, odbyło. To jest zupełny przypadek. Dać to ciekawostka, bo jedna z tych trzech kancelarii, o których wspomniałem, to ona wzięła te pieniądze za to doradztwo, ale tam taki pojawił się, nie wiem, czy to konflikt interesów, czy coś, bo ona jednocześnie i Lotos, i Orlen obsługiwała. <laughs> Czyli od dwóch brała, czyli siadali doradcy z tej samej firmy po dwóch stronach stołu i negocjowali ze sobą. <laughs> Rozumiesz?